Witam serdecznie, drodzy mili. Przylatuję tutaj do Was z ogromną, dobrą wibracją i energią. Oczywiście pozytywną. Chciałbym Was zaprosić na mój kanał, e, który nazywa się WszystkoWszędzieZawsze. Jak sama nazwa wskazuje. Będzie ona związana z sportem, podróżami, zdrowym stylem życia, poradami, doświadczeniami życiowymi i też oczekuję to, tego od Was, żebyście właśnie, żebyśmy wszyscy się wspólnie fajnie się dogadywali i pisali sobie różne doświadczenia i dzielili się tym. Po to tu jesteśmy na tym świecie, żeby sobie pomagać, dzielić się swoim talentem, tym, co, tym, co, czego się nauczyliśmy w życiu. Czemu nie? Warto, warto czynić dobre uczynki i można się przy tym dobrze bawić, nie? Szcze- I tutaj właśnie to jest szczery mój kanał, który yy, wszystko leci z serducha, nie? Więc nie ma nic jakby na pokaz, na siłę. Takie poczucie mam i miałem od kilka, kilka lat temu właśnie, żeby zacząć to robić i przekazywać to dalej. Życie wciąż trwa, ktoś może sobie wziąć jakiś przykład albo jakieś rady, które wpłyną do życia. Nie jest to po to, żeby kogoś nauczać, czy być lepszym od kogoś, ale rozmawiać i uczyć się w tym życiu dalej. Po to tutaj jesteśmy, nie? Warto czynić dobro. Małe uczynki, wystarczy uśmiech i to już, to już dla kogoś może coś znaczyć i dać do zrozumienia, zmienić dzień. Hm. Więc zachęcam do tego, abyśmy razem wszyscy działali w tym świecie. Więc do zobaczenia w następnych, następnym filmie. Jeszcze nawiązując do rozpoczęcia tego kanału, nie robię po to, żeby się wywyższać, że, że jestem kimś lepszym, a po prostu się dzielić Czymś, czego ja dokonałem, a ktoś by chciał się czegoś dowiedzieć nowego, gdzie kiedyś ja sam potrzebowałem jakiejś pomocy i nie wiedziałem, gdzie znaleźć i jak. Więc zawsze ktoś, ktoś może sobie yy, sprawdzić, pooglądać. Więc czemu nie? Jesteśmy po coś na tym świecie, mamy w sobie dar, którym możemy się dzielić. Mamy swoje doświadczenia, którymi też możemy. Życie jest ciekawe, więc ja będę nawoływał do tego, żeby, żebyśmy ze sobą rozmawiali, pisali w dobry, w dobrej energii. Więc zapraszam. To jest taki mój nowy rozdział w życiu, żeby się móc dzielić, rozdawać to, co się nauczyłem, to, co ja odkryłem od kogoś innego i mogę to przekazywać dalej. Tak jak ja kiedyś czekałem, szukałem różnych wiadomości na temat dobrego stylu życia, więc mogę się tym dzielić i przekazywać dalej. I bardzo mnie to buduje, motywuje i może i nawet Was, dlatego chciałbym spróbować. Lecimy z tym. Jak nie dziś, to kiedy? Czas leci, nie wiadomo, co z tym światem będzie. Dlatego postanowiłem, że zrobię ten krok, a może komuś się to przyda. Będą różne porady żywieniowe i nie tylko. Wszystko, co związane z życiem, z podróżami, sportem. No i więc widzimy się.